Halo, halo, witam panią. Drugi dzień szukania. Dostałem się tutaj do skraplacza. W środku, w kabinie. Także opianowałem go, ile się da. Te rurki, co tam widać. Piana już nam spływa, bo zanim poszedłem po telefon. Ale tam jest właśnie skraplacz od klimatyzacji. No nie będzie pani tego dobrze widzieć, bo ciężko jest złapać. Ale w każdym razie jest to opianowane w środku, tam do samego końca piana była. O, ja to pędzelkowałem jeszcze te luty. Łudziłem się może, że tutaj coś będzie, jakaś nieszczelność. No ale tutaj też nic nimi nie pokazuje. Przynajmniej z tej strony, co jest odkryte. Także pomału zaczynam się poddawać. Nigdzie nie mogę znaleźć. Już pianuję dzisiaj od rana, naprawdę szukam. I chłodnicę z przodu, z tyłu, i rurki na lusterko, i wszystkie przyłączę i pędzelkiem. I nawet już kupiłem sobie płyn do baniek normalnie. <laughs> Ale to nic mi nie daje. To już pędzelkowane jest po tyle razy, jadę sobie każdy wąs. Wszędzie wszystko wypędzelkowałem. Od spodu lusterko kładę inspekcyjne, świecę sobie, jadę i nigdzie nic nie mogę znaleźć. Już naprawdę mam prześwietlone wszystko, co tylko się można prześwietlić. Ta chłodnica no nie wygląda aż tak na mocno jakoś dziurawą, bo się wcale nie chce pienić. Ani od dołu, ani od góry. Zaczyna mi brak pomysłów już normalnie. Już tyle czasu, co ja tutaj straciłem. I sprężarkę tak samo. Tu całą tą chłodnicę, wszystkie zgrzewy. Tu jest, gdzie to jestem? Tu jestem. Wszystko się pędzelkuje. Co mi się to powiększyło? Kuźwa. Ach, mokre palce i o, pierdzielony telefon. Wszystko pędzelkuję i szukam, gdzie to się może coś pienić. Tak samo całą sprężarkę. Wszędzie na łączeniach, uszczelki na górze, na dole, łączniki, filtry. Nie mogę, normalnie nie mogę nigdzie znaleźć jakiegokolwiek wycieku, żeby się cośkolwiek gdzieś pokazało. Tak więc chyba zrobimy w ten sposób, że uruchomimy tą klimatyzację. Nabijemy, mówię. Wymienimy ten sterownik, który ma dzisiaj przyjść. Uruchomimy, niech to wszystko ruszy. Niech zacznie sprężarka napędzać. Nabijemy czynnik normalnie tak, żeby to chłodziło i chodziło. No i trudno, i zobaczymy wtedy. Albo będzie działać, Albo po prostu tak jak pani mówiła wcześniej, że wytrzymało 2 dni i się skończyło. No ale to i tak będę czekał na decyzję od pani, co z tym robić, bo ja na tą chwilę ja już nie mam pomysłu. Już pędzelkowane jest od środka, od zewnątrz, wszystko, każda rureczka, wszystko jest wypędzelkowane. Nie mam śladu banieczki, żeby się gdzieś przyczepić. Może faktycznie jak tu jest teraz 8 barów, nie? 8 barów gazu. Może jak ruszy sprężarka, dobije nam 20, 25, może wtedy się zacznie pojawiać cokolwiek, no ale to już będzie wtedy czynnik wtłoczony, no i koszt, nie? Koszt tego gazu. Trzeba będzie doliczyć do tego wszystkiego. No jest ryzyko, no ale jak nie zaryzykujemy, to się nie dowiemy. Bo na tą chwilę już naprawdę już tyle godzin, co ja tutaj spędziłem i nic nie wymyśliłem. Także porozbierałem to auto, wszystko podkrywane i nic z tego dalej mi nie wyszło, nie? Także tak to na tą chwilę wygląda.